Letnie baseny na Skarpie cieszą się ogromnym powodzeniem wśród mieszkańców Torunia. Dla najmłodszych spędzających lato w mieście to wspaniała zabawa i rozrywka.
Mój kolega zawsze przynosi koło, to jak usiądzie na nie, to zawsze go wywracamy.
Pływamy, bawimy się, skaczemy do wody, skaczemy na kolegów.
Jest bardzo fajnie, kiedy jest pogoda, na przykład kiedy jest 30 stopni, jest otwarte do 20.
W skład kompleksu wchodzą trzy baseny. Jest przebieralnia, wypożyczalnia leżaków, punkty małej gastronomii. Torunianie chwalą sobie możliwość korzystania z ochłody podczas upałów.
Jest bardzo przyjemnie, jest dobry dojazd z każdego praktycznie rejonu Torunia, więc uważam, że to jest bardzo dobry pomysł.
Mam wolny dzień i spędzam tu czas, ale jest blisko i dojazd super, także w ten sposób warto coś takiego zrobić. No, można zrobić basen dla dorosłych.
Baseny wyposażone są w specjalne urządzenia filtrujące i czyszczące wodę. Opiekę i ochronę zapewnia zespół ratowników.
Najbardziej zwracamy uwagę właśnie na skoki, tu jest dosyć płytko, 1,20 m, żeby nie skakali na główkę czy na nogi, gdyż dno jest nierówne i bardzo łatwo o skręcenia czy uszkodzenia rdzeniu kręgowego.
Korzystający z basenów również sami muszą zadbać o bezpieczne korzystanie ze słońca.
Żeby posmarować się kremami, założyć coś na głowę.
Pić dużo wody, czapka, nosić czapkę i pływać.
Pewną szansą na ochłodę są kurtyny wodne rozstawione przez toruńskie wodociągi w kilku punktach miasta, m.in. na Starówce oraz po jednej obok pawilonu Maciej na Skarpie i przy targowisku na osiedlu Rubinkowo.